Druga połowa lipca, czas więc na nowe tytuły w Games with Gold. Ja mam na imię Piotrek i zapraszam do omówienia kolejnych produkcji w tym miesiącu. Pamiętajcie oczywiście, że gry są dostępne do pobrania i ogrania tylko wtedy, gdy posiadacie aktywny abonament Xbox Live Gold. Możecie zakupić go w sklepie Xbox za pomocą karty płatniczej lub korzystając z płatności komórkowej operatora Play lub Orange, albo doładować za pomocą zdrapek dostępnych w sklepach stacjonarnych. Zaczynajmy! Pomiędzy szesnastego lipca a piętnastego sierpnia na konsoli Xbox One pobierzemy i zagramy w Big Crown Showdown, mocno rywalizacyjną grę, w której przyjaciele stają się wrogami i walczą o koronę. W rozgrywce uczestniczy czterech graczy, którzy mogą się ze sobą mierzyć w grze wieloosobowej, zarówno lokalnie, jak i online, w trzech zwariowanych światach osadzonych w średniowiecznych realiach. Pomiędzy szesnastego a trzydziestym pierwszym lipca na konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt, a także na One dzięki wstecznej kompatybilności przypiszemy do konta Meet the Robinsons, grę akcji z elementami przygodowymi bazującą na animacji Disneya. Opowieść ta traktuje o chłopcu geniuszu imieniem Wilbur, który konstruuje urządzenie mające na celu przywracanie utraconych wspomnień. Tak właśnie prezentuje się zestawienie w lipcu. Napiszcie w komentarzu, która gra przypadła Wam do gustu najbardziej, a ja w międzyczasie przypominam o konieczności posiadania aktywnego abonamentu Gold, jeżeli chcecie, by gry przypisały się do Waszego konta. By dodać do konta omówione przeze mnie gry, wystarczy, że wejdziecie w kafelek Gold w Waszym dashboardzie konsoli Xbox One lub Xbox trzysta sześćdziesiąt albo przez przeglądarkę na stronie xbox kropka com ukośnik games with gold. Nowe gry pojawią się automatycznie w sekcji gotowe do instalacji na Waszym Xboxie One. Już teraz zachęcam Was do zostawienia suba na kanale i wypatrywania kolejnych naszych materiałów. Trzymajcie się ciepło, cześć!